Pokażę Wam najbardziej polski efekt gitarowy, czyli szczura z Wrocławia. Wydawałoby się sprzęt do ostrego grania, ale nic bardziej mylnego. Zapnijcie pasy i zaczynamy! Szczur, jak sama nazwa wskazuje, to polska interpretacja legendarnego efektu typu distortion Pro Co Rat. Widać to nawet w designie. I jak się przyjrzymy względem oryginału, mamy tutaj dodatkową gałkę, przełącznik i mały switch, tak? Dodatkowa gałka to dodatkowy kanał, czerwony, zielony. Można niezależnie sterować poziomem przesterowania i przełączać się między nimi natychmiastowo za pomocą tego przełącznika. A ten mały pstryczek zmienia delikatnie E Q, czyli w trybie Classic mamy bardziej tradycyjne brzmienie, więcej takiej buły, więcej środka. Natomiast w trybie Modern brzmienie jest konturowe, szybsze, bardziej takie, wiecie, dżydży, precyzyjne.